Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się w arcyważnym temacie i nie boję się używać takich słów, dlatego że rozmawiamy i o tym, co teraz, ale tak naprawdę rozmawiamy o kwestiach, które rzutować będą na wiele, wiele lat w przyszłość. Będziemy rozmawiać o polskim obywatelstwie, będziecie Państwo rozmawiać o polskim obywatelstwie, a wszyscy przecież wiemy, że polskie obywatelstwo, ta możliwość posiadania dokumentów z orzełkiem, ta możliwość pokazywania dokumentów z biało-czerwoną flagą to gigantyczny przywilej. Gigantyczny przywilej, ale także wielkie obowiązki. Dziś polski paszport jest jednym z najbardziej oczekiwanych i wyczekiwanych dokumentów. Wiecie Państwo, są te rankingi, które mówią, że polskie dokumenty, a więc polskie obywatelstwo, to jest siódme najbardziej oczekiwane obywatelstwo na świecie. Dzieje się tak dlatego, że Polska to kraj, który się rozwija, że Polska to kraj, w którym żyją fantastyczni ludzie, że Polska to kraj tworzący gigantyczne możliwości. Polska to kraj, który daje z jednej strony i szansę normalnego, dobrego życia zawodowego, ale też bezpiecznej, bezpiecznej przyszłości dla nas wszystkich, dla tych, którzy w Polsce mieszkają. Dlatego tak ważne jest to, aby te wszystkie osoby, które ubiegają się o polskie obywatelstwo, które ubiegają się o to, aby być Polakami, przeszły właściwą, dobrą, merytoryczną ocenę i procedurę. Procedurę, która z jednej strony zagwarantuje nam wszystkim, współobywatelom, nam wszystkim Polakom, że dana osoba, która tutaj przyjedzie, jest osobą gwarantującą bezpieczeństwo, gwarantującą to, że z Polską wiąże swoje losy zawodowe, że z Polską wiąże swoje losy osobiste, że w sposób właściwy zna polską tradycję, polską kulturę, że identyfikuje się i z tym, co nasze polskie, jeżeli chodzi o naszą przeszłość, że tutaj chce budować swoją przyszłość, ale przede wszystkim, że chce być jednym z nas, jednym z Polaków. Ostatnio ta dyskusja, jak Państwo wiecie, toczy się w sposób bardzo, bardzo ożywiony. Pojawił się projekt pana prezydenta Nawrockiego dotyczący kwestii wydłużenia okresu przyznawania obywatelstwa. Dlatego też my podchodzimy do tej sprawy, chcemy podchodzić do tej sprawy Uwzględniając także to, co zapisał pan prezydent, ale patrząc na ten problem znacznie, znacznie szerzej. Bo przecież to nie chodzi tylko o czas, który dana osoba spędza w Polsce. To też jest istotne, ale nie tylko o to chodzi. Chodzi o to, czy osoba, która ubiega się o polskie obywatelstwo, tak naprawdę jest w sposób właściwy związana z Polską. Właściwy to znaczy rozumie Polaków, chce wśród Polaków żyć, chce dodawać tą cegiełkę do polskiego dobrobytu, do polskiej społeczności. Dlatego proponujemy debatę o rozwiązaniach znacznie szerszych niż proponuje pan prezydent. Proponujemy znacznie szersze popatrzenie na tą problematykę, dlatego że tak jak powiedziałem, uważamy to za kwestię fundamentalnie ważną dla naszej przyszłości. To, w jaki sposób ustawimy ten system, to w jaki sposób przygotujemy ten system, to kwestia tego, jak przez najbliższe lata, najbliższe dziesięciolecia będziemy prowadzili naszą politykę, jeżeli chodzi o udzielanie polskiego obywatelstwa, o ten zaszczyt, największy zaszczyt, który Polska może dać obcokrajowcowi, który w Polsce chce mieszkać. Polski paszport, polskie dokumenty to wiarygodność. Polskie dokumenty to dokumenty, które przyciągają, w tym dobrym tego słowa znaczeniu. A my dziś jesteśmy tutaj po to, aby rozmawiać o takich rozwiązaniach, które w sposób właściwy ten proces będą nadzorować, prowadzić. Ja bardzo dziękuję moim współpracownikom, dziękuję bardzo panu ministrowi Maciejowi Duszczykowi, który już kilka miesięcy temu mówił Państwu, przedstawiał Państwu pierwsze założenia ustawy, z którą będziemy chcieli pójść do polskiego parlamentu. Bardzo dziękuję za te tygodnie pracy, bardzo dziękuję za to właśnie takie twórcze podejście do tej problematyki. Pan minister, jak Państwo wiecie, zajmuje się w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji kwestiami polityki międzynarodowej, kwestiami migracyjnymi. Też przez wiele, wiele miesięcy nadzorował kwestię departamentu zajmującego się obywatelstwem. Maćku, bardzo dziękuję za tą pracę. Za chwilę pan minister Duszczyk będzie mówił więcej o tematyce, która interesuje bardzo media, czyli kwestię testu na to właściwe przywiązanie do Polski. Dziękuję także bardzo pani minister Magdalenie Roguskiej, która przejęła, jeśli tak mogę powiedzieć, od pana ministra Duszczyka nadzór nad kwestiami obywatelstwa, ale ta współpraca pomiędzy obojgiem państwa ministrów, panią minister z panem ministrem, doprowadziła do tego, że ten materiał do tej dyskusji jest tak szeroki i tak komplementarny i po tej dyskusji będzie dobrą podstawą do spisania już konkretnych rozwiązań legislacyjnych, które na koniec trafią do polskiego parlamentu. Pani minister też zaraz będzie mówić o tym, co chcemy, aby w tej ustawie, jakie mają być te podstawowe elementy, które w tej ustawie mają być zawarte. Ja bardzo dziękuję i liczę na dyskusję tych wszystkich środowisk, które są w to zaangażowane. Liczę, że pojawią się ciekawe nowe wnioski i liczę też, że ta dyskusja to jest początek procesu, który zaangażuje wszystkie siły polityczne w Polsce do tego, aby nie bać się o tej tematyce rozmawiać. Liczę tutaj także na dialog z panem prezydentem Nawrockim. Wiem, że jest przedstawiciel pana prezydenta w tej sprawie, tak jak powiedziałem, zasadniczej dla naszej przyszłości. Uważam, że niezależnie od bieżącej polityki musimy wypracować jeden właściwy, całościowy, chcę to podkreślić, całościowy system myślenia o polskim obywatelstwie i o tym, jak zamierzamy je przyznawać. Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, naszym nadrzędnym celem jest, by w tym szerokim gronie podczas tej dzisiejszej dyskusji przedyskutować, przeanalizować te wyniki prac, które mamy dzisiaj Państwu do przedstawienia. Wyniki prac, które zostały wypracowane właśnie podczas ostatnich miesięcy prac zespołów pod przewodnictwem pana ministra Duszczyka tutaj w MSWiA. Zależy nam też na tym, by efekty tych prac, a efektem tych prac będzie projekt, który złożymy w parlamencie, by ten projekt miał jak najszersze poparcie. Bo jesteśmy przekonani co do tego, że kwestie polskiego obywatelstwa powinny być wyjęte z takiego bieżącego sporu politycznego. Mamy kilka zasadniczych zmian, kilka filarów, cztery filary, na których budujemy nowe myślenie o polskim obywatelstwie, o procedurze przyznania, uzyskania polskiego obywatelstwa. Mamy bardzo dużo wyzwań we współczesnym, zmieniającym się świecie. Nikogo nie trzeba przekonywać co do tego, w jak trudnej sytuacji geopolitycznej i coraz trudniejszej znajdujemy się, jak bardzo zmieniają się Kwestie dotyczące migracji w Europie i na świecie. To są wyzwania, które każą nam reagować i każą nam znaleźć taki środek pomiędzy otwartością a odpowiedzialnością. To jest zadanie dla nas wszystkich. Nasza propozycja, jak już powiedziałam, opiera się na czterech filarach. Pierwszy z nich to długość pobytu, drugi lojalność wobec państwa polskiego, trzeci test na obywatelstwo i dobra znajomość języka polskiego i czwarty to rezydencja podatkowa. Długość pobytu, mówimy tutaj o takiej kwestii, którą stawiamy zasadniczo, to pobyt stały ma być kluczowy dla uzyskania prawa do ubiegania się o obywatelstwo. I proponujemy tutaj, będziemy o tym szerzej mówić oczywiście za chwilę w tym czasie, kiedy będą prezentacje. Mówimy o takim terminie ośmioletnim podzielonym na dwa terminy, na dwa takie okresy czasowe, w których mówimy o 5 latach stałego pobytu w Polsce. To jest możliwość pełniejszej integracji, ale także możliwość weryfikacji intencji i takiego zaangażowania obywatela w nie tylko proces uzyskania obywatelstwa, ale w pobyt w naszym kraju i zaangażowanie w tworzenie polskiego społeczeństwa. Drugi filar, czyli podpisanie aktu lojalności wobec państwa. To jest filar, którego dotąd nie mieliśmy w procedurze. To jest kwestia, którą chcemy traktować jako z jednej strony dopełnienie procesu, który jest procesem wieloletnim i który też będzie zwieńczeniem i świadomym wypowiedzeniem tego, jakie mam prawa i jakie mam obowiązki wobec państwa. Mówimy o rezydencji podatkowej przez cały okres stałego pobytu w Polsce. I mówimy o teście obywatelskim i mówimy o większej, lepszej znajomości języka polskiego. To jest nie tylko kwestia nauki, to jest kwestia bycia tu i teraz, zaangażowania, życia wartościami, tradycją, historią, teraźniejszością społeczeństwa, do którego się przynależy. To są nasze cztery zasadnicze filary. Będziemy mówić jeszcze o innych zmianach, będziemy mówić jeszcze o innych, nie chciałabym ich nazywać drobniejszymi, ale mniej zasadniczymi zmianami, ale wszystkie te zmiany łączy jeden zasadniczy priorytet. To jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo obywateli, bezpieczeństwo państwa, bezpieczeństwo tych, którzy ubiegają się o to, by być polskim obywatelem.
Bardzo dziękuję za to, że będziemy mogli w tak szerokim gronie porozmawiać na ten temat. Życzę Państwu w tej debacie też takiego zaangażowania, bo jesteśmy otwarci na propozycje, jesteśmy otwarci na to, z czym Państwo do nas przychodzicie. Chcemy rozmawiać o tym, by tę naszą kompleksową propozycję być może wzbogacić o jeszcze inne kwestie, które Państwo także jako praktycy w tym procesie widzicie jako konieczne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Ja też zacznę od podziękować. Podziękować po pierwsze Ministerstwu Spraw Zagranicznych, które też współpracowało z nami, patrząc na kwestie dotyczące wypracowania pewnych rozwiązań, które dzisiaj będziemy prezentować. A również też dziękuję pani dyrektor Prus, dyrektor Departamentu Repatriacji Obywatelstwa, za tą pracę, którą w ostatnich miesiącach zrobiliśmy, przygotowując kompleksowy projekt. Pragnę przypomnieć, że kwestia dotycząca obywatelstwa to jest też kwestia, która znalazła się w strategii, która prawie rok temu równo została przyjęta. My od tamtej pory zaczęliśmy natychmiast pracować nad pewnymi koncepcjami, patrząc, w jaki sposób powinniśmy nowocześnie ukształtować przepisy dotyczące obywatelstwa po odzyskaniu kontroli nad polityką wizową, nad zezwoleniami na pracę. W ostatnich dniach też była debata w tej kwestii. Tutaj likwidujemy zezwolenia dla pozoru, wizy, które były wykorzystywane. Wiele rzeczy tutaj się już udało zrobić, ale obywatelstwo też jest takim miejscem, w którym musimy przepisy zmienić, bo Polska się zmieniła w ostatnich latach i trzeba bardzo szybko dostosować przepisy do wyzwań, z którymi się dzisiaj borykamy. Pozwólcie mi Państwo, że powiem kilka dosłownie słów o teście obywatelskim. To jest to całkowicie nowe rozwiązanie, które jest stosowane w kilku państwach członkowskich Unii Europejskiej, ale tak naprawdę przez kilkadziesiąt państw na całym świecie. Te państwa doszły do pewnym momencie do pewnego przekonania, do takiego przekonania opierającego się na takim założeniu, że nie tylko i wyłącznie czas jest tu ważny, ale kwestia integracji. To jest pewnego rodzaju nauczka, czy pewnego rodzaju lekcja, którą wyciągnęły państwa Europy Zachodniej, które miały takie przepisy dotyczące długości pobytu, ale to obywatelstwo nabywane, nawet nabywane po dłuższym pobycie, na przykład po przebywaniu głównie w swoich własnych grupach społecznych, powodowało to, że te osoby w żaden sposób nie były zaintegrowane ze społeczeństwem państwa przyjmującego. Jeżeli sobie przypomnimy nawet nasz przykład, tak? Przykład Polaków, którzy mieszkają w Chicago, to ich na przykład znajomość języka często angielskiego wcale nie jest taka dobra, ponieważ poruszają się we własnym gronie. Jeżeli spojrzymy sobie na też nauczkę niemiecką, jeśli chodzi o mniejszość turecką, no to się okazuje, że też mamy do czynienia z osobami, które nie czują się w żaden sposób Niemcami, a mają obywatelstwo niemieckie. To, co jest dla nas również bardzo, bardzo istotne, to to, że coraz więcej Polaków, którzy zmieniło obywatelstwo, mówiąc o tym, że ja nie chcę być obywatelem polskim, Nabyło obywatelstwo francuskie, niemieckie, wielu jeszcze innych państw. Dzisiaj do tych obywatelstw wraca, bo uznając, że polskie obywatelstwo ma swoją olbrzymią wartość i to dobrze, bo to pokazuje też zmianę, z jaką mamy do czynienia. Ale jeśli chodzi o cudzoziemców, osoby, które jednak do Polski przyjeżdżają, w Polsce funkcjonują, to tak jak powiedziała pani minister, nie tylko i wyłącznie sama długość, ale również kwestia dotycząca integracji, znajomości języka, poczucia się w pełni Polakiem. Dlatego też będziemy sporo mówić o teście obywatelskim. Przygotowaliśmy propozycje pierwszych pytań, które mogły być, ponieważ już o tym teście mówiliśmy wielokrotnie, ale większość osób interesuje się dobrze, ale jak te pytania będą wyglądały? Tak czasami pojawia się też takie pytanie, a na pewno czy Polacy by zdali taki test? Oczywiście to jest kwestia prawdziwa, ale jednak Polacy wyrastają w pewnym korzeniu obecności w Polsce i czasami niektóre rzeczy są dla nas oczywiste i nie musimy zdawać testu, żeby powiedzieć, że na pewno te wszystkie wartości dla nas są absolutnie, absolutnie oczywiste. Natomiast jeśli chodzi o cudzoziemców, no musimy w pewien sposób sprawdzić ten poziom integracji, poziom znajomości obyczajów, poziom znajomości wartości, ale również poziom znajomości tego, czym żyją Polacy, po to, żeby naprawdę ta integracja mogła być efektywna. I kończąc, to jest wszystko też w pewien sposób lekcja, tak jak już powiedziałem, z innych państw. Osoby, które nabywają obywatelstwo, stają się obywatelami polskimi ze wszystkimi prawami, również obowiązkami, jeśli chodzi o członkostwo w Unii Europejskiej. Obywatelstwo polskie jest również obywatelstwem Unii Europejskiej, o tym nie możemy zapominać. Nikt nie wprowadza tutaj żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o kwestię pobytu. Tak? Pobyt cudzoziemiec ma prawo w Polsce przebywać, ma prawo pracować, chodzić do szkoły, płacić podatki, wszystkie inne rzeczy. Więc jeżeli chce w tym momencie być obywatelem państwa polskiego i nabyć wszystkie z tym związane obowiązki, ale również przywileje, no to jednak musimy sprawdzić, czy ten pobyt, który był, doprowadził do zintegrowania w polskim społeczeństwie. Polskie społeczeństwo jest bardzo tolerancyjne i tutaj nie ma żadnego problemu. Nadal będziemy bardzo tolerancyjni, ale musimy tutaj prowadzić nowe przepisy, które z jednej strony czerpią z doświadczeń innych, ale również wychodzą innowacyjnie na przyszłość, patrząc, w jaki sposób te kwestie powinny być uregulowane. Dziękuję bardzo, panie ministrze, dziękuję państwu.